Cześć, dzisiaj nagrywamy Q&A. Pierwsze, gdzie chodzisz do gimnazjum? Do gimnazjum chodzę w Kolbuszowej imienia Jana Pawła II 2. Jaki masz rodzaj telefonu? Mam smartfona. Co najbardziej denerwuje Cię w gimnazjum? Najbardziej mnie denerwują nauczyciele i zadania domowe. Co chciałbyś, no, czy chciałbyś nosić okulary? Nie, nie chciałbym nosić okularów. Jakiej muzyki słuchasz? Słucham rocka i metalu. Jakich skarpet byś nigdy nie kupił? Nie kupiłbym nigdy różowych skarpet. Czy nagrasz kiedyś 5 rzeczach mody? Nie, nigdy nie nagram. Bo się nie znam na modzie. Dlaczego nagrywasz na YouTube? Nagrywam, ponieważ nudzi mi się domu i nie mam co robić. A ty, koło jakiej dużej miejscowości mieszkasz? Mieszkam 30 km od Rzeszowa i 3 od Kolbuszowej. Do jakiej klasy chodzisz? Chodzę do trzeciej klasy gimnazjum. Jaką osobę najbardziej lubisz z klasy? Lubię Dawida i Miłosza. Jaki przedmiot w szkole najbardziej lubisz? Lubię WF, plastykę i no i to tyle. Więcej filmików. Postarałem się nagrywać raz codziennie lub co drugi dzień. Od wczoraj przybyło dwa razy. Wczoraj było 100 widzów, dzisiaj jest 200. Więc dziękuję, że mówicie o moim kanale przyjaciołom. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i piszcie w komentarzach pytania do następnego Q&A. Cześć!